Sophy, to bardzo ważne, żebyśmy nagrali dzisiaj ten odcinek.
Czy może to jest bardzo pilne, żebyśmy dzisiaj to nagrali?
Nie. Dla mnie bardziej pilne czy pilniejsze jest to, żebym yy, na przykład na przykład yy, nie wiem, co zrobił, ale coś na pewno, coś pilnego.
Coś bardzo pilnego, ale to idealnie, właśnie nie wiem, bo to jest, no pilne często to jest takie coś, co nie, nie do końca musi być ważne.
<laughs>
No, faktycznie.
No, więc trzeba rozgraniczyć te dwie rzeczy, czyli słowo ważne i słowo pilne. Zrozumieć, co to znaczy.
Też inaczej się pisze te słowa, nie?
Tak, yy, faktycznie.
To jest łatwiej.
I nie pomylić wagi z odważnikiem. Nie, ani z ważnością, wagą.
Mhm, tak. Ani ważkością, ani ważką.
Też.
Ważka też to jest coś innego.
No.
Jednak piła, ważka.
Ale wracając.
Wracając.
Ważne i pilne. Są rzeczy w naszym życiu, takie zadania, które musimy wykonać. I jest wiele takich dobijających się do nas pilnych działań. A ja wiem, na przykład ktoś mógł do mnie napisać na Messengerze w tym momencie.
Mhm.
I to ja mogę zinterpretować jako pilne, bo ja nie wiem, kto to jest i może ma coś pilnego dla mnie.
Mhm. No tak, no.
I teraz nie możemy zrobić tego odcinka, nie możemy go nagrać.
No. Albo telefon dzwoni, no i nieznany numer i ty nie wiesz teraz, czy jakaś tragedia się stała, nie wiesz, czy może po prostu ktoś wymienił telefon i chce sobie teraz pogadać o tym, jak było latem tam w osiemdziesiątym dziewiątym roku, nie?
Więc ja interpretuję to jako pilne, a przez to, że to jest pilne, to dla mnie staje się, może stać się ważne.
Mhm.
Yy, dlaczego? Ważniejsze od rzeczy innych, bo robię to w pierwszej kolejności.
No, ja bym nawet nie powiedziała, że to staje się ważne, tylko to wchodzi w drogę temu, co ważne.
Mhm.
Bo to jakby nie zyskuje na wadze takiej obiektywnej, tylko jakby ty temu przypisujesz fałszywą wagę.
Fałszywą wagę, zgadza się. Ta, ta waga jest nieuprawniona yy, do tego.
No. Wiadomo, są rzeczy i pilne, i ważne, ale to, to jest chyba rzadkość, mi się wydaje, że... I...
Pilne i ważne. Hmm, myślę, że jakby komuś się firma waliła w tym momencie i...
Mhm.
Albo o, śmierć pracownika na stanowisku pracy.
Ojej, no. No.
No to myślę, że to mogło być i pilne, i ważne.
No do, dość, tak, no.
Więc są takie rzeczy.
No.
Yy, są też ważne, niepilne. Yy, przykładowo, trzeba zrobić jakiś taki projekt, na przykład napisanie książki.
Mhm. Okej. Mhm.
I on może być ważny z jakichś powodów, yy, bo ktoś po prostu ma taki projekt życia, załóżmy, i wie, że to jest yy, ważne, żeby ten temat poruszył i wydał tę książkę, żeby ludzie o tym usłyszeli, ale książka nigdy nie yy, mówi ci, że musi się być napisana.
Mhm.
Chyba, tak.
No nie jest na jutro na przykład, no, no, no tak, no.
No właśnie, chyba że masz wydawcę, który cię pogania.
No tak, no.
Ale generalnie tak, to może być przykład zadania y, ważnego, niepilnego.
No ale najczęściej są rzeczy pilne, nie do końca ważne, albo ważne, nie do końca pilne, albo też pilne, tylko ich nie widzi. No tak, y, tak gadamy ogólnikowo, ale na przykład mi się wydaje, że jednym z naszych problemów, naszych, oczywiście moich i ja wiem, ty jesteś wyjątkiem, jest wspaniale, zawsze jest ten ktoś, który sobie radzi, ale większość czasu jakby dajemy się codzienności, że, że nie mówię, że nie myślimy o następnym dniu, tylko to, czemu poświęcamy czas, pokazuje, co jest dla nas ważne.
Mhm.
I często ten czas spędzamy na tych rzeczach, które nam się wydaje, że są pilne, albo że a, zrobię to teraz, a tak naprawdę w ten sposób odsuwamy te rzeczy ważne, a potem sześć <laughs> miesięcy później zastanawiamy się, jak to się stało. Przecież to było takie ważne dla mnie, to był taki priorytet. A jak sobie spojrzysz na ten budżet czasu, który sobie wyznaczyłeś i tutaj byłeś tak rozrzutny z tymi twoimi minutami, to potem nie ma się co dziwić, że te miesiące nazbieranych pilnych rzeczy nieważnych się no, skutkują takim, a nie innym no, skutkiem, <laughs> efektem, no.
Mhm. Efektem, tak. A tu gdzieś tam poruszając temat M B T I i kwestii typologii, no to powiedzmy te typy F, one mogą bardzo jakby ten swój budżet czasowy wydatkować bardzo nieefektywnie na różnych ludzi.
Mhm.
I będą to mieć gdzieś tam sobie interpretować pod przykrywką tego, że robię to dla innych, pomagam.
Tak, że to też jest ważne. No najgorsze jest to, że jak, jak pomylimy, jak, jak stwierdzimy, uznamy coś za ważne, a tak naprawdę to, to nie jest. I tam właśnie wydajemy ten czas. Tak jak ty mówisz, że typy F to mogą robić przy, przy ludziach, albo, <laughs> albo na przykład typy S na przykład mają skłonność do, oni tym bardziej mają skłonność do życia dniem dzisiejszym.
Tak.
I te wszystkie sprawy faktycznie są pilne i oni mają tą do, dodatkową barierę czy blokadę, bo oni nie chcą myśleć o jutrze.
Mhm.
Dla nich jutro to, to jest coś, no, powiedzmy, no, al, albo to jest coś, czym nie powinniśmy się martwić, bo i tak będzie dobrze, albo to jest coś tak strasznego, że ja nie chcę poświęcić chwili, żeby myśleć o tym, a poza tym czemu bym miała o tym myśleć, bo teraz mi powiedzmy dziecko płacze, albo, albo teraz widzę, że się mleko kończy, więc wsiadam do auta i jadę po to mleko. No i znowu i zbierają się te dni, zbierają się te tygodnie, zbierają się te miesiące, jeżdżenie do sklepu po to jedno mleko i nie pomyślałem o tym, co zrobić dzisiaj, Żeby było jutro lepsze na przykład.
Tak, a jest jeszcze jeden powód, dla którego przekładamy sprawy ważne i to jest to, że ta sprawa ważna czasem jest bardzo niewygodna.
Ach, to jest najczęstsze, no, no.
Jest taką paskudną żabą, którą trzeba zjeść, a jej bardzo nie chcemy.
Kurczę, no. No.
No to jak już lecimy tymi różnymi dychotomiami, no to weźmy sobie introwertyk, ekstrawertyk, tak? Załóżmy, wyobrażam sobie dużą grupę introwertyków, nie wszystkich, ale dużą grupę introwertyków typologicznie patrząc, która odkłada rozmowę telefoniczną.
Tak, nie pójdę do dentysty, ząb mnie boli, ale nie, bo będę musiała zadzwonić, no.
Na przykład, na przykład.
No.
Chociaż dla takich też już powoli ci dentyści zmieniają swoje przyzwyczajenia i yy, zapisują się w te różne C R M-y, w których można się zapisać, zabukować sobie terminy.
Coś pięknego, no, dla takich, no dokładnie.
I chwała im <laughs> też, yy, ale mm, tak, to może być jeden z powodów, a dlatego dru- drugiej sytuacji, ten stereotypowy ekstrawertyk, stereotypowy oczywiście, yy, to może mieć faktycznie problem z tym, żeby yy, oj, teraz muszę osiem godzin siedzieć i zrobić ten regulamin, bo nikt inny tego nie zrobi.
Mhm. Albo napisać tę pracę magisterską w końcu.
Tak, tak, tak.
Tak.
Wszyscy, którzy piszą pracę magisterską, piszą, co teraz pokazuję tak palcami <laughs> cudzysłów, yy, to przypominam, <laughs> że jest to ważne, a niekoniecznie pilne.
Tak. <laughs> Cudzysłów jest. Tak. No. No, naprawdę. No. To jest taki przykład, bo to jest taki dość, dość taki częsty przykład, że, że nikt nie chce do tego siąść, no ale też się tak mówi, że za rok to spodob- ucieszysz się z tego, że dzisiaj już coś zacząłeś.
Chociaż staje się coraz bardziej. Tak.
Teraz tak patrząc i te trzysta sześćdziesiąt pięć dni do, do przodu, to jest paskudztwo.
Mhm.
Ja po prostu nie chcę, nie chcę. A stojąc teraz, gdzie jestem dzisiaj, patrząc te trzysta sześćdziesiąt pięć dni wstecz, to mogę się cieszyć ze wszystkich nawyków, które na przykład zaczęłam, zacząłem wtedy.
Bałem się, że powiesz trzysta sześćdziesiąt stopni.
Nie, nie.
<laughs> Odwrót, na odwrót. No, a właśnie też z tego się dzieje jakby mm, skuteczność syndromu studenta. Bo rzecz ważna staje się pilna i przez to, że staje się pilna, to ludzie chcą ją chętnie robić.
Mhm.
Yy, I nie dlatego, żeby, mm, że zrozumieją jej, jakby, że rozumieją przez cały ten czas pełną wagę, tylko to, że ona staje się pilna, to już wymusza na nich to działanie, bo zaje- zajmowali się cały czas rzeczami pilnymi, pilnymi.
Mhm.
I do czego was zachęcamy, to przełamać to status quo yy, i zająć się tą najgorszą jakby tą częścią właśnie ważne yy, i niepilne, żeby z, w szczególny sposób otoczyć troską tą część.
Tak. Mhm.
I tu bardzo ważna rzecz, że absolutnie nie wolno, bo tak dużo ludzi by chciało może widzieć to, że ojej, to, to oznacza, że na przykład nie po... Ja ostatnio na przykład zainstalowałem sobie Wiedźmina.
I mówi, o to ja nie pogram sobie Wiedźmina, bo już teraz na przykład robię ważne, niepilne.
Mhm.
Nie, wyznacz sobie czas na tą przyjemność. To jest ważne.
Tak, to jest też ważne, no.
To jest bardzo ważne. To, to musi być bardzo ważne, niepilne, nieważne zadanie, które ty chcesz sobie wyznaczyć, bo jeżeli ono, jeżeli ty będziesz tak działać na takiej zasadzie, dobra, to teraz w ogóle nie mam czasu dla siebie i y, przyjemności, to potem skończysz w takiej sytuacji, kiedy mówisz, dobra, nie, rzucam ten cały system i idę sobie pograć w Wiedźmina.
Mhm. Mhm.
Czy tam, nie wiem.
No, no właśnie, to jest ważne, żeby wyznaczyć ten czas, bo a nie, a nie o dzisiaj będę odpoczywała i potem siedzę do rana.
Tak. Teraz jest zaplanowany czas na odpoczynek.
Tak, tak, tak,
Na leżenie, na, nie wiem, yy, właśnie jakąś rozrywkę, na cokolwiek, cokolwiek, co was tak lu- lubicie i co jest przyjemne.
tak. No ale samodyscyplina, nie? Że zaczynam teraz i kończę wtedy, kiedy zaplanowałem, a nie, a ten jeszcze krasnal go ubije czy coś.
I tak, i jakby to w ogóle smakuje dużo lepiej.
Mhm, tak.
Bo wreszcie to nie jest tak, że ja mam poczucie winy, że ja to robię.
Mhm.
To jest ten czas, kiedy ja mam czas dla siebie i też y, mogę innym pokazać, że to jest ten czas mój i w sobie go tym lepiej gdzieś tam wycisnąć z niego soki.
Mhm. No, no tak i, i też idąc, to, to nie musi być tylko taki czas, powiedzmy ten wolny dzień, bo na przykład ja znam wiele ekstrawertyków, którzy są tak zajęci życiem i ważnymi sprawami, naprawdę, albo też pilnymi sprawami i na przykład akurat tu myślę o dwie osoby mi do głowy przychodzą, akurat obie E S F J, to co ciekawe.
Mhm. Tak.
I te przypadek, no właśnie, i te osoby, no nie powiem, że się katują, ale, ale często mówią o tym, że nie mają czasu dla innych na przykład.
Przypadek? Nie sądzę. <laughs>
Że o chętnie by odwiedziły kogoś tam, albo dawno z kimś tam nie rozmawiały. I potem to się też tak kończy, że jak już w końcu się spotykają, to nie ma przyjemności powiedzmy z tego spotkania, bo ona jest nacechowana tym jakby żalem, że, że to jest wszystko tak w pośpiechu, w biegu, że wcześniej tego nie załatwiłam, że ja się teraz czuję winna, że nie zagadałam. No, no wiadomo, o co mi chodzi.
Tak.
I, i znowu wracając do tej zasady, no nie, jeśli to jest ważna rzecz, no to co za problem, powiedzmy umówić się z Kaśką we wtorek na kawę gdzieś tam w Maku po drodze akurat. Pojadę do Maka, spotkam się z Kaśką, wypijemy sobie tam tą kawkę, potem pojadę po drodze na zakupy i, i można załatwiać te rzeczy pilne, ale nie zapomnieć też o tych rzeczach ważnych, je zaplanować, bo, bo one zawsze nas doganiają. To jest właśnie to, że zawsze doganiają, choćby w postaci tego, tego żalu, czy, czy tych wyrzutów sumienia, czy, czy chociażby tego zmęczenia, że po prostu nie, nie mam relaksu, nie mam odpoczynku, a potem jest Hulk i rozwalam wszystko, podpalam dom i jadę.
Mhm. Mhm. No, e, osobiście powiem tak, że y, ja staram się y, zadania sobie gdzieś tam spisywać w, narzędzi- w, na, w jakimś tam narzędziu.
To jest super. Mhm.
Akurat ja używam Todoist, tak to się nazywa, ale każdy powinien znaleźć sobie na takie narzędzie, jak mu najbardziej odpowiada. Mi odpowiada ono dlatego, że szybko, ma szybko aplikację i szybko się wchodzi na y, przeglądarce. Jak już się czeka trzy pięć sekund, to już mnie tam denerwuje jakieś Nozbe i inne takie, y, urząd- takie aplikacje.
Mhm.
Y, więc y, każdy powinien sobie znaleźć coś tam fajnego. Ja osobiście też znam y, jednego E N F P i ty też go znasz i on y, mówi tak, że to, że on jest zorganizowany, mówi to nie on, tylko po prostu ta cała stek aplikacji i różnych rzeczy, których on się obwarował.
Mhm. Narzędzia, dokładnie, dokładnie.
Tak, narzędzia y, sprawiły.
Nauczył się, tak, tak.
No więc mamy takie...
I to nie wbrew sobie, tylko znając siebie, znając to, jaki, jakim się jest, to, to zastosował.
Tak, tak. Tak i tak, i, i właśnie takie typy powiedzmy N F P, no to będzie im ciężko, żeby na przykład jest jakieś narzędzie, które jest toporne i oni nie lubią go i że oni się podporządkują mu. Nie, no jest taka możliwość, są takie możliwości tych aplikacji, jest tak dużo. Polecam wpisać sobie top ten apps for co, cokolwiek wpiszcie i jest na wszystko, jest na y, zarządzanie czasem, na pilnowanie nawyków, na y, listy zadań i mhm.
Mhm. Nawet na śledzenie, nawet, bo, bo my tu mówimy o planowaniu do, do przodu, typu takie budżetowanie tego czasu, a, a są takie typy typu S, S J, szczególnie powiedzmy te I S J, które lubią, one są na tyle zorganizowane, że nie mają aż tak problemu, ale lubią na przykład patrzeć wstecz i co zrobiły, taką ewidencję tego czasu zrobić i, i siedzieć i, i zobaczyć.
Tak. Tak, tak, tak.
I potem mają wgląd do tego, ile czasu w tym roku poświęciłem na to i ja nie żartuję, naprawdę tak robią i to chwalebne, ale wow. No ile czasu w zeszłym roku spędziłem na Netflixach, ile czasu spędziłem powiedzmy czytając książki.
Mhm.
To są takie też proste apki, że ściągam sobie na, na ten telefon i codziennie wieczorem przez pięć minut po prostu wklepuję, jakie mam dzisiaj samopoczucie, yy, czy powiedzmy piłem dzisiaj alkohol, też takie rzeczy jak monitorować, czy jadłem fast food i, i, i taki sposób po prostu śledzenia.
Oj tak, a szczególnie jak ktoś na przykład dietę ma, no to są wszystkie te aplikacje, potem yy, dać coś takiego do analizy, czy samemu, czy, czy jakiemuś dietetykowi, no to to już jest już czysta poezja.
Mhm. Jasne, tak, no dokładnie, tak.
Wyciąganie wniosków z tego, mając taką yy, powiedzmy big data zebraną.
No i to jest też oszczędność czasu, nie? No ale wiadomo, to nie jest dla każdego, tak jak ty mówisz, są apki jakieś tam do planowania, szybkie, wolniejsze.
Oczywiście, oczywiście. Tak.
Ja osobiście, przyznaję się bez bicia, ja tradycyjnie ołówek i, i kartka. Ja mam zeszyt po prostu A cztery, nawet nie planuję godzinami, tylko robię całą listę rzeczy po kolei, dopisuję i skreślam po prostu.
Mhm.
Czasami te największe, a czasami po prostu te najszybsze.
Tak.
No i mi to odpowiada, no.
I podsumowując, Mamy rzeczy ważne, mamy rzeczy pilne. Ważne, żeby być świadomym, jakie mamy zadania, jakie, jak budżetujemy sobie ten czas na różne rzeczy.
Mhm. Tak.
Szczególnie jesteśmy typami P, to uważajmy, żeby on nie przeciekał nam przez palce, bo czasem naprawdę są rzeczy ważne i, wa- i trzeba je zrobić.
Mhm.
I tak jak mówiła Jaśmina, jak był wywiad z nią, wywiad z typem I N F P, pośrednik, to mówiła, że fajnie jest mieć takie rzeczy duże, które się zrobiło w życiu, bo właśnie te rzeczy ważne się składają na duże takie rzeczy, które możemy zrobić i żeby być z nich dumnym.
Mhm. I N F P. Mhm. Mhm. Mhm.
I cieszyć się, że zrobiło się coś fajnego, dużego, większego.
Mhm. Mhm.
E, no, więc skupiajmy się na rzeczach ważnych, szczególnie miejmy uwagę na niepilne, bo ważne i pilne. Czy tak zrobimy?
Tak, to też jest ważne, że to, że coś jest pilne, nie znaczy, że jest nieważne, a pilne rzeczy też, bo to jest się jednak składa na naszą codzienność.
E, tak.
Znowu, to co ja robię dzisiaj wpływa na moje jutro. To po prostu niech te pilne rzeczy wpływają na te ważne.
Tak. Identyfikujmy pilne, które pozorują ważne, a tak naprawdę są nieważne, czyli te wszystkie y, gdzieś tam y, bodźce, maile, jakieś na przykład niepotrzebne spamowe, które musimy przeczytać koniecznie.
Tak. Mhm. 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 A to jest super, na przykład maile, to tak jak mówisz, maile czy jakiś messenger czy coś, to na przykład wybudżetować godzinę albo określone pory dnia, na przykład po, po, po śniadaniu na przykład to siedzę.
Tak. Albo wypisać się z tych list, ludzie, wypiszcie się z tych list, bo to jest większość list, na których jesteście, jest bez sensu.
Albo się wypisać tych list, dokładnie, dokładnie.
Na, tam jest na dole unsubscribe.
Mhm. I tak nie czytacie tego.
Jak, jak dalej przychodzi, to zgłoś spam.
No. Mhm.
I albo są filtry w Gmailu, wpisać sobie, że jak ktoś wpisuje dany ciąg znaków, czyli ten, który tam wchodzi w tych mailach, to idzie od razu do kosza. Zróbcie to.
To, wow.
Więc yy, nie ma sensu na tym tracić czasu, a to yy, kradnie i kradnie tak paskudnie.
Mhm. Mhm. No.
Ja właśnie jak, jak widziałem film yy, McDonalda, ten yy, taki, który opowiadał o yy, właśnie historii McDonalda i o tym, jak oni dochodzili do tego wszystkiego, yy, to ja zauważyłem jedną rzecz, bo to było już dawno, dawno temu.
Mhm.
To w Ameryka, już nie pamiętam w których latach, ale już yy, gdzieś tam w środku dwudziestego yy, wieku to było. I yy, oni ewidentnie mieli jakby czas, że w sensie tam nie bombardowały te informacje. Jak przychodził list, to oni brali ten list i analizowali, co trzeba z tym zrobić.
Tak, tak, tak. Mhm.
I to się wydaje, że w ogóle co to za komunikacja taka wolna, ale oni dzięki temu, że nie było tylu bodźców, oprócz tam jakiegoś spamu z listami różnymi, to oni już wiedzieli, co trzeba wyrzucić od razu, to mieli czas na analizowanie pewnych rzeczy.
No. No. Mhm.
Teraz mamy za dużo bodźców, przebodźcowanie takie i musimy dbać o to, bo za dużo śmieci do nas trafia.
Mhm. No i tym bardziej wtedy te narzędzia się przydają. No.
Tak, tak, tak.
Do organizacji czasu, wszystkiego. Chociażby ten guziczek właśnie unsubscribe, no.
No i nie bójcie się, nie bójcie się wyłączyć się czasem. Czy to z sieci, czy to z komórki, czy z różnych innych miejsc, narzędzi, bo no, jest to dobre i, i pożyteczne na dłuższą metę.